Chciałbym dzisiaj z Wami podzielić się doświadczeniem mojego domu i doświadczeniem no, tego ojcostwa, które zaserwował mi mój rodzony tata. Teraz jest wszystko dobrze, ja bardzo kocham mojego tatę, ale no, kiedyś były takie momenty dosyć bardzo trudne. W naszej rodzinie pojawił się problem alkoholowy, tata gdzieś czasem znikał. No, były bardzo takie burzliwe chwile i dla mnie jako dla dziecka bardzo trudne. Pamiętam, kiedy czekaliśmy wraz z moją siostrą, czy przyjdzie, czy nie przyjdzie, czy będzie znocował w domu, czy znowu gdzieś będziemy musieli na niego czekać. To wszystko sprawiało, że y, widziałem po prostu ból mojej mamy, czułem w sobie ten ból, czułem w sobie taką niepewność i we mnie zrodziło się, zrodziła się taka myśl, z którą bardzo długo walczyłem i nie mogłem sobie też jakoś poradzić, że nie chcę być podobny do mojego taty, że noszę jakieś podobieństwo w sobie do niego, ale nie chcę być taki jak on, bo on w gruncie rzeczy rani. Ale to wszystko zmieniło się w takim momencie, kiedy kiedyś musiałem mu podrzucić coś do pracy. I wtedy zobaczyłem go w stroju roboczym, strasznie zmęczonego, upoconego, brudnego, który podszedł do mnie i wziął właśnie tą rzecz, którą miałem mu przekazać. I wtedy pomyślałem sobie tak, zawsze na mojego tatę patrzyłem tylko przez pryzmat, powiedzmy, tego pijaństwa, tego, co było złe, ale nie widziałem, jak on się stara, jak ciężko pracuje, żeby mi niczego nie brakowało. I wiecie, od tego momentu zacząłem mojego tatę postrzegać inaczej, nie tylko przez ten krzykliwy alkohol, ale przez to, kim jest naprawdę. My bardzo często, kiedy doświadczymy jakiegoś zła od danej osoby, patrzymy na nią przez pryzmat tylko tego zła. Tymczasem człowiek jest o wiele bogatszy. Proście Boga Ojca, jeżeli macie takie doświadczenie jakiegoś trudu, zranienia od strony właśnie swoich rodziców, żeby dał wam na nich pełne spojrzenie, nie tylko przez ból, ale nade wszystko przez miłość. Dzisiaj chciałbym pomodlić się taką modlitwą do Boga Ojca. Nie ma ona autora, ale została ona sformułowana w pierwszych wiekach chrześcijaństwa. Posłuchajcie i włączmy się wszyscy w tę modlitwę. Święty jest Bóg, który od mojej młodości pokazał mi życie i światło. Święty jest Bóg i Ojciec Wszechświata. Ty jesteś święty i mocniejszy od wszelkiej potęgi. Ty jesteś święty, wyniesiony ponad wszelką chwałę.
Przyjmij moją modlitwę, która wstępuje ku Tobie z mego serca i z mojej duszy. O niewypowiedziany, o niewysłowiony, Ty, którego wzywam w milczeniu, błagam Cię, daj bym poznał to, co dotyczy mojej natury. Skłoń się ku mnie i uczyń mnie mocnym, a tą łaską niech promieniuje w miłości na moich braci, a Twoje dzieci. Tobie chwała teraz i zawsze, na wszystkie wieki wieków. Amen.